Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w pierwszym gameplayu od dawien, dawien dawna na moim kanale. Zagramy sobie w grę, w którą już miałem okazję troszeczkę poznać przy okazji bety. Dzisiaj sobie zagramy po prostu w tego Mortal Shell, bo oczywiście mowa tutaj o Mortal Shell. Zagramy sobie dzisiaj, słuchajcie, dopiero co zasiadłem, więc nie wiem, czy już mieliście okazję oglądać, czy nie. Zobaczymy, czy w ogóle jakieśkolwiek będą odcinki, więcej tych odcinków będzie. Zaczniemy sobie od pierwszego odcinka pokazowego, zobaczymy, jak ta gra w ogóle wygląda, z czym to się je. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. No, z mojej strony mogę tylko powiedzieć, że gra zapowiadała się spoko, to znaczy gra zapowiadała się w mojej takiej zapowiedzi, opisie trochę, no takiej quasi recenzji, wersji beta, zapowiadała się naprawdę dobrze, na takie solidne 8 na 10. No aktualnie wiemy już, że jest sporo recenzji, w których gra zyskuje oceny powyżej 70%. Aktualnie na PC to jest 76%, czyli mamy do czynienia z taką mocną, mocną produkcją typu Souls-like, czyli Dark Souls, w gatunku Dark Souls oczywiście. Dawno nie mieliśmy żadnej takiej gry w ten deseń, więc ja osobiście bardzo się cieszę, ściszę sobie troszeczkę grę, bo nie słyszę własnych myśli. Ja osobiście się bardzo cieszę, że ta gra w końcu wyszła, naprawdę świetnie się zapowiadała. Według recenzji jest to gra po prostu dobra, solidna, na takie mocną siódemkę z plusem. No ja mówiłem, że to jest taki kandydat do gry na mocne 8 na 10. Aktualnie średnia 76% również jest bardzo spoko. No i jak widzicie, zaczynamy sobie grę jako tak zwane puste naczynie. I jest też, identycznie to się zaczyna jak beta. W becie było dosłownie to samo. Też mieliśmy umiejętność Harden, też się jakby mocno, mocno miałem z tego bekę, cisnąłem, to znaczy, że w każdym momencie jakby... Kurde, zapomniałem, jak to się robiło. Możemy używać tego stwardnienia, czyli jak widzicie, postać, która nas zaatakuje, momentalnie się od nas odbija, bo <laughs> mamy umiejętność twardzioszka. To oczywiście ta mapa była również w becie. Co tutaj się dzieje? A to jest dosłownie przeniesione 1 do 1 beta. Beta była dostępna za darmo na Epiku, na Epic Store. Tutaj też możecie tę grę kupić za około 100 zł. Ta mapa generalnie nie jest jakaś super ciekawa, tutaj niewiele się działo, to ma tylko jakby służyć za samouczek. Podejrzewam, że też będzie dostępna pierwsza mapa, która była dostępna w becie. Tutaj za chwilkę powinien się pojawić jakiś boss. O, jak widać mamy też atak z rozbiegu. Tak jest, jest i boss. Więc jest to też postać, której pokonać po prostu nie możemy na początku. Ma to nam tylko jakby pokazać. No widzicie, nie jest to zbyt Ja to nawet nie będę próbował specjalnie go pokonywać, bo jego się nie da pokonać. Znaczy przynajmniej no mi się nie udało. No tak. Lamie bo lamie, ale tak naprawdę nawet nie chciałem się przechodzić tej walki, bo w becie starałem się, starałem się i tak się to nie udało i dopiero później jakoś przechodziliśmy do tego mięsa, więc jakby też nie będę poświęcał specjalnie dużo czasu na coś, co już zostało pokazane i wszyscy jakby to znają, tak? Jakby chciałem zobaczyć już faktycznie, jaka będzie ta pierwsza mapa, co ona będzie sobą reprezentowała. Mamy wielkiego suma, tak, to jest jakby najważniejsze. No i tak wyglądał jakby prolog, czyli mieliśmy takie podstawy walki, więc w tym momencie, o ile jakby pełna wersja będzie podążała tropami bety, co rzadko się zdarza ostatnio w sumie, żeby tak pokazać tyle gry w becie, no to powinniśmy mieć ten zalesiony zakątek. No i jest ten zalesiony zakątek, przynajmniej tak wygląda, jakby tak to miało być. I powiem wam, że ja byłem zdziwiony jakby ogrywając betę, że tak mało jest tutaj warstwy audio, to znaczy okej, dźwięki są, tak? Słyszycie nawet w tym momencie, powinniście słyszeć dźwięki z tam spadających kropel. Natomiast mało tutaj oprawy audio. Zobaczcie też, jakby nasza postać jest taka półprzeźroczysta. Nie wiem, czy to jest błąd gry, czy to jest po prostu efekt zamierzony, natomiast chyba troszkę inaczej już jest niż w becie. W becie jakby od razu dostawaliśmy dostęp do tej postaci, którą kierowaliśmy. Tutaj widzę, że to troszeczkę inaczej zrobiono. Wychodzimy z takiej <laughs> nory. No i właściwie tutaj można powiedzieć, że zaczyna się właściwa gra. Został przedstawiony tytuł. Troszeczkę zabawy konwencją. Czy ja się poruszam? Tak, ja się poruszam, bo zauważyłem, że się pojawiły pasy, te takie kinowe, które wskazywałyby, że mamy do czynienia z cutscenką. To nie jest cutscenka, to wciąż ja poruszam się tą postacią. Oczywiście mogę iść tylko do przodu, no więc za dużo tutaj nie mam do wyboru. Kto odpowiada za to studio? Szczerze wam powiem, że nie pamiętam. Wiem, że jakieś dziwaczne studio i za wiele tych gier oni nie stworzyli. O kurde, fajnie, fajnie. Wychodzimy jakby z takiego wielkiego szkieletu. Zobaczcie, to jest właśnie to, co w tej grze się będzie pojawiało. Zobaczcie, jakie fantastyczne wyjście. Tego nie było w becie. Zobaczcie, wychodzimy sobie ze szkieletu, z takiego, nie wiem, czy to z rdzenia kręgowego, tak to by wyglądało. No i mamy ten zalesiony teren, aczkolwiek wyjście jest znacznie, znacznie bardziej efektowne. Wydawało mi się, że to był zapis, ale chyba nie. Natomiast okej, mamy ten zalesiony teren, tutaj gdzieś w okolicy powinno być pierwsze naczynie, do którego będziemy mogli wejść. Jest i to naczynie, na tym się opiera cała gra, to znaczy tych postaci jest więcej. Postacie przejmujemy, tak jak się dzieje to w tym momencie. Potem będziemy mieli dostęp do tych postaci w takich sarkofagach. One będą sobie w trakcie gry oczywiście będziemy zdobywać kolejne te postacie. Ich jest chyba 5 albo 6 i na tym jakby opiera się... Tak, jest troszeczkę głośno. Na tym jakby opiera się cały clue tworzenia i rozwoju postaci. To znaczy nie mamy cały czas jednej postaci, w tym momencie mamy tego rycerza, tylko mamy różne jakby, różne, no nie wiem, twory, czyli może mamy rycerza, który ma takie dosyć podstawowe, szybkie ataki, atak z wyskoku. Mamy też takiego łotrzyka, który zadaje mniejsze obrażenia, ale za to jest jakby szybszy i ma teleport. Natomiast tutaj ten podstawowy rycerz nie ma zbyt dużo, nie jest zbyt szybki, tak? No i co? No i tutaj mamy standardowy Dark Souls, tak? Mamy jakieś grzyby, które zbieramy. W becie tu było ognisko. Troszeczkę się to zmieniło. W becie było ognisko, tutaj mamy po prostu otwarty teren już na starcie, tak? Tu było ognisko, tu byli goście, takie podstawowe potworki, które się atakowało. No dobrze, no to... No co, no jedno co na pewno zauważyliście sami, nie muszę wam o tym mówić, to fantastyczna oprawa graficzna, pełna klimatu przede wszystkim. Gra działa na silniku Unreal Engine 4 i no to widać, tak? Gra też wyjdzie, bądź też wyszła bodaj na też konsolę starej generacji, więc jakichś specjalnych zachwytów nad grafiką być nie może, natomiast jak najbardziej, no wygląda to świetnie i przede wszystkim świetnie działa, tak? To jest też bardzo istotne. No i mamy podstawowego, chociaż już słyszę, jakby mnie coś goniło z ten, dobra. Mamy podstawowego kmiota, który jakiś specjalnie silny nie jest.
Aczkolwiek jak widzicie, no typowo solsowa rozgrywka, tak? Jakby gdybym pokpił troszeczkę sprawę i gościa dał się w ogóle zaatakować, no to bym za dużo nie pożył. Tutaj mamy już tego srogiego dziada z halabardą, gdzie w becie miałem dosyć problem spory, ponieważ ciężko w tej grze czasami z detekcją kolizji. O, jak widzicie, jednym atakiem już prawie, mimo że mnie przeszył, mimo że mnie przeszył tym atakiem, to mnie nie trafił, tak? Spróbujemy twardzioszka. No. Aj. No widzicie, gościu trafił mnie dosłownie dwa razy, nie? Gościu trafił mnie dosłownie dwa razy i mi zabrał praktycznie całą energię. Za powrót tej energii służą grzyby. One oczywiście, <laughs> te punkty energii będą bardzo powoli zwracały. Natomiast co powinno się stać po mojej śmierci? Ano powinienem się odrodzić, tak? Tylko że razem ze mną oczywiście odrodzą się wszystkie moby na mapie, czyli musimy dotrzeć do takiego jakiegoś punktu, w którym to będzie można grę zapisać, bądź też po prostu sobie... O, tutaj jest gościu z mandoliną. <laughs> Jakby ich kojarzę z... O, widzę, że grzybów jest więcej akurat w oryginale. W becie tych grzybów było mniej. Zdecydowanie mniej. Czy poprawiono lokon na przeciwniku? Zablokowanie kamery na przeciwniku. Miałem dosyć spore problemy z betą, jeżeli chodzi o lokon na przeciwnikach. No patrz, jak sobie ładnie radzę. Myślałem, że będę bardziej lamił, jakby patrząc na to, <laughs> jak mi szło na samym początku, ale ten początek był taki sobie i tak naprawdę nawet nie miał służyć ku temu, żebyśmy... O, mandolinka. Żebyśmy cokolwiek tutaj ugrali. Słuchajcie, mandoliny możemy użyć. I co jest fajne w tej grze, że jak użyjemy mandoliny... Proszę bardzo. Przepraszam, to jest lutnia. Możemy sobie grać na tej lutni.
Jak widzicie, pojawił się pasek Familiarity. Wybaczcie mój jakże cudowny, cudowny akcent. Za każdym razem, kiedy użyjemy danego przedmiotu, w tym wypadku tutaj lutni, to będziemy jakby bardziej zaznajomieni z jej obsługą, tudzież no w tym przypadku akurat z grą na tej mandolinie, więc za każdym razem jakby ta postać będzie się uczyła i będzie lepiej na niej grała. Jak widzicie, znowu goście przy ognisku. Oj, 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 przeceniłem swoje możliwości. Czy ja tu mam jakieś... Mogę to zjeść? Mogę zjeść. O, to też życie zwraca. No widzę, w oryginale jest znacznie więcej tych rzeczy, które nam umożliwiają. Oj, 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 <laughs> powrót życia. <laughs> Tu się wbiłem niepotrzebnie trochę do tego wielkiego dziada. Ja nie umiem, szczerze mówiąc, z nimi walczyć specjalnie. Widzicie, zasięg ich ataków jest naprawdę ogromny. Też jest dosyć istotne, że tylko dwa grzyby możemy mieć przy sobie, więc... Oj, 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 oj. I to będzie chyba moja śmierć, ale sobie chyba odpuszczę walkę z tym typkiem. Może mi trochę da odpocząć, odsapnąć. Nie umiałem z nimi walczyć, ale to jest też kwestia oczywiście wprawy, no nie oszukujmy się, że gry typu Souls-like do najłatwiejszych nie należą, prawda? Jak on mnie tu zaatakuje? Też byłoby dosyć śmieszne, gdybym narzekał na trudność rozgrywki w momencie, kiedy tak bym lamił, tak? Natomiast też no, trzeba przyznać, że w porównaniu do takiego Sekiro ta gra jest naprawdę no, przystępniejsza. Może nie łatwa, ale jest no, zdecydowanie bardziej przystępna niż taki typowy Souls-like. Bardzo się cieszę z jakby kierunku artystycznego. Patrzcie tam jaka wielka, co tam się dzieje, nie wiem, to jest jakieś drzewo wielkie palące. Bardzo się cieszę z kierunku artystycznego, które gra powzięła. To nie jest takie cukierkowy Souls-like, jak to było w tym polskim, oj, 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 zapomniałem, Lords of the Fallen, Lords of the Fallen. To nie jest tak cukierkowe fantasy jak w Lords of the Fallen, które też było Souls-like'iem, tylko od niemieckiego studia Deck 13, twórców notabene The Surge, którego też recenzję na moim kanale możecie okazję zobaczyć. Ale i też nie jest tak ciemne jak Dark Souls. Widzicie, tutaj wszędzie są takie pastelowe, wyblakłe barwy, ale to wciąż jest bardzo ładne, kolorowe i pełne szczegółów. Z tym, że też dość sterylne, tak? Tutaj nic jakby się nie rusza, wszystko ma swoje miejsce, nic za bardzo zniszczyć nie możemy. Jakby pokażę wam to na przykładzie może tutaj tego mini obozu. Wiecie, jakby w standardowej grze hack and slash, jak widzicie takie kubły, jakieś namioty i tak dalej, no to wszystko można zniszczyć, tak? Mimo że gra jest dość zaawansowana i bardzo ładna graficznie, a to niestety tych elementów jakby ruchomych zbyt wiele nie ma. Aha, też dosyć istotną rzeczą jest to, że w momencie, kiedy ja zostanę powalony, to jakby postać, ten shell, <laughs> nie no, shell to jest powłoka, sorry. No postać, którą kierujemy, jakby zostanie z tej postaci wytrzebiona. Opuścimy po prostu naczynie, w którym obecnie jesteśmy. Czy ja dostałem jakikolwiek Unknown Energy? Nie mogę tego użyć. Nie mam też grzybów. Czyli jak to wygląda? Będziemy mieli chwilkę na to, żeby do tej postaci naszej powrócić. Może tutaj będę miał okazję to pokazać, jak gościu będzie mnie atakował z kuszy. Muszę to zrobić w miarę szybko. Patrzcie, jak on zaatakował, skubany. Niby sobie siedzi, nie? Ale gościu zaatakował ostro. Niby sobie siedzi, dobra. Będzie ciężko to zrobić generalnie. Oj, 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 właśnie to jest to. Problemy z lokonem na przeciwniku niestety dalej występują. O! I właśnie teraz, <laughs> no niestety zlamiłem. I staje się to, co właśnie miałem nadzieję i ochotę zrobić, ale mi się nie udało. Czyli została ta nasza istota przegoniona z naczynia, które zamieszkiwało, którym się poruszało. I mieliśmy chwilkę na to, żeby do tej postaci wrócić. Wtedy jakby w momencie, kiedy by mi się udało, to znowu miałbym pełnię życia. Natomiast w momencie, kiedy mi się to nie udało, no to oczywiście zaczynamy od nowa? Od nowa.
Dobrze, zatem zaczynamy jeszcze drugie podejście. Wtedy poszedłem w prawo, to może teraz w lewo, czy nie? Tutaj za bardzo w lewo pójść nie mogę. Spróbujemy sobie pójść teraz inną drogą. Oczywiście mapa ma charakter otwarty, czyli co za tym idzie, możemy szukać, znajdować skróty. Słuchajcie, jakieś... Chociaż nie, to chyba nie jestem w tym samym momencie, czy mi się wydaje. Możemy sobie szukać skrótów, możemy te ścieżki różne aktywować, odblokowywać, czyli takie standard, dość standardowe ujęcie Souls-like'a. Wtedy poszedłem chyba tędy, prawda? Więc tutaj nie byłem na tej chacie, może warto tam zajrzeć. O, teraz sobie pójdę w dół w takim razie, chociaż nie, bo ten gościu tam siedzi, to może nie. Nie będę go tutaj denerwował. O, tutaj mamy gości przy ognisku, to będzie dosyć... O kurde, a właśnie, pokażę wam dosyć spoko myk. Pułapki oczywiście też później będzie można zakładać, ale też pokażę wam, jak niestety głupia, o właśnie, jak głupia jest sztuczna inteligencja przeciwników. Gościu wlazł centralnie w pułapkę i zrobi to znowu. Oczywiście możemy sobie dobić takiego jegomościa. No drugi też podejdzie. Nie wiem, czy ja mogę tą pułapkę rozbroić. Nie mogę, tutaj jeszcze jest jedna. Więc zobaczycie, że no sztuczna inteligencja do najmądrzejszych nie należy. Ale nie musi właściwie, tak? Bo przeciwnicy nadrabiają potężną siłą. Jestem bardzo ciekawy, czy ten duży też może... Jak widać może, więc fajnie by było zwabić tych gagatków tutaj. Chodźcie panowie, zapraszam was bardzo serdecznie, proszę bardzo. Pułapki mi się skończyły, panowie. Zabawimy się trochę w kotka i myszkę. No tak. No sztuczna inteligencja <laughs> jest jaka jest. Aha, no i mamy też dwa rodzaje uników. Możemy zrobić unik lekki, taki jak teraz, widzicie? I możemy też zrobić taki uskok, tak? Możemy zrobić sobie... Patrzcie, nie chcę wejść. Ten większy jest trochę mądrzejszy.
Większy jest trochę mądrzejszy, ale bardziej chyba kwestia polega na tym, że on jest po prostu większy, tak? I są problemy z hitpointami. No ale jak widzicie, same pułapki też zabierają sporo energii. Tak naprawdę wystarczyło, że gościa zaatakowałem dwa razy, no już jest po nim, więc warto korzystać. Podejrzewam, że potem dostaniemy możliwość sami rozkładania tych pułapek. Jest też sklep, więc można takie rzeczy kupić generalnie. Można taki obrzydliwy, obrzydliwy koci grubas będzie robił za sklep. Oj, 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 oj. No jak widzicie, nie tylko sztuczna inteligencja do najmądrzejszych nie należy. Ja również <laughs> mam z tym problemy, ale też prawda, że one tak no nie są zbyt widoczne, te pułapki, i łatwo w nie wskoczyć. Dobrze. Podstawowi przeciwnicy nie stanowią jakiegoś specjalnego wyzwania. Tutaj mamy jakieś inskrypcje. Fajne, fajne. No mówię, no ja na pewno będę długo grał w tę grę. Bardzo mi się podoba, bardzo lubię takie klimaty. Mimo że nie przepadam o dziwo za klimatem Souls-like'ów, tak gry tego typu specjalnie nie lubię gier tego typu, tak naprawdę klimat tej gry, zobaczcie, jak pięknie wyrenderowana woda. Rzadko się zdarzy, żeby ta woda tak fajnie wyglądała. O kurde. Żab to nie widziałem jeszcze w tej grze, <laughs> jest to pierwszy raz. Jak widzę, te żabki nas zatruwają. To zatrucie jest strasznie wkurzające. Pamiętam, że w becie mocno mnie denerwowali przeciwnicy, którzy z każdym... To były wampiry. Z każdym atakiem wampiry jakby nas zatruwały, przez co spadało nasze życie. Bardzo to było słabe i głupie i podejrzewam, że tak dalej jest, więc no trudno. Trzeba to przeżyć. Przeciwnicy z mandoliną, też już ich miałem okazję... O oj, oj, oj! <laughs> No ładnie, ładnie, ładnie. Ładnie, ładnie, panie, uciekamy stąd, nie będziemy się z nimi bawić. Ten duży z halabardą to jest normalnie moje O mój Boże! Co to za... Patrzcie, ja mogę z nią rozmawiać, ale beka. <laughs> Myślałem, że ta żaba zaatakuje. No więc mamy pierwszego NPC-a, którego atakować, jak widać, nie, lepiej tego nie robić, tak? Lepiej nie atakować żaby, bo wszystkie żaby w pobliżu mnie <laughs> przyatakują.
No dobrze, i prawdopodobnie teraz właśnie zginę. Chociaż może mi się uda, chociaż... O, odebrać jakiś gimp. Tutaj mamy gościa, którego można ominąć, dobra. Czy on mnie goni? Niestety mnie goni, a to jest dobra, to jest cały czas ten sam gościu. O, widzicie. Teraz spadło mi życie do zera, niestety. Mam dosłownie chwilkę, żeby wejść do swojej postaci. I w tym momencie już mam full życia. No wiecie, przy takim odpowiednim skupieniu, idzie tych wielkich też jakby pokonać bez problemu. Tutaj znowu odciąć tych worków nie można niestety, natomiast fajnie się chociaż poruszają. Patrzcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Matko kochana, jaki zagajnik mopków. Kiedy oni się zorientują, że można mnie zaatakować? No, stosunkowo szybko. No oczywiście nawet nie ma sensu się w takim wypadku na nich tutaj zanosić, tak? No chyba, że po kolei. Po kolei ma to już jakiś sens. Oczywiście możemy atakować wszystkich naraz. To, że ja ich atakuję samodzielnie, to nie zmienia faktu, że w momencie, kiedy mopki będą w miarę blisko siebie, to będą oczywiście te obrażenia zbierać. No powiem wam, że dwóch tych z halabardami to już jest za mocny. Trzeba się po prostu wyuczyć ciosów, tak? Jakby... No to jest takie znamienne dla gatunku. No chodź tu, gościu, chodź, chodź z tą halabardą. O właśnie, teraz znowu nie trafiłem. Więc no te hitpointy są takie sobie. Zdarza się niestety, że się nie trafi przeciwnika. Zabijmy jeszcze tego. Zobaczmy, co tu się dzieje.
Spróbujemy użyć twardzioszka. Potem też dostaniemy dostęp do takiego świecidełka, słuchajcie, które w becie dostawaliśmy w miarę szybko, a które pozwala wykonywać kontrataki. No, zaatakuj. No i pięknie, no i pięknie i widzicie, zabiłem wszystkich, <laughs> wszystko co się rusza i na drzewo nie ucieka. Gra wygląda bardzo fajnie, zdecydowanie czerpię frajdę z samego obcowania z tym klimatem, z samej walki, która jest bardzo, może nie tyle efektowna, ale jest bardzo taka wynagradzająca cierpliwość i to jest spoko. Sporo eksploracji, wygląda to wszystko przede wszystkim bardzo dobrze. Jeżeli będziecie chcieli, to taką serię możemy sobie zrobić. Jeżeli w ogóle będziecie chcieli jakąkolwiek serię gameplayową oglądać na moim kanale, to sobie taką zrobimy. No natomiast myślę, że możemy odpalić mandolinę i zakończyć taki odcinek, powiedzmy, z pierwszymi wrażeniami. Moje wrażenia są jak najbardziej pozytywne, zresztą no mówiłem o tym w becie, ta gra jest po prostu super. Recenzje też są bardzo pozytywne, większość ludzi, większość graczy w ogóle chwali tę grę, recenzenci też jakby oceniają całkiem spoko, więc jak będziecie chcieli, to jak najbardziej będziemy sobie taką serię robili. Jeżeli nie, no to trudno. Ja na pewno grę sobie zamierzam przejść na spokoju i też będę wam polecał, tak? Recenzji raczej robić nie będę, zobaczymy, jaki będzie popyt. Natomiast na ten moment oczywiście żegnam się z wami i do następnego filmiku. Na razie.